Ok, i teraz, żeby wyrobić sobie, jak wracamy do łapania przed lewym, to co mówiliśmy, że jeżeli stoję w pozycji i Borys zadaje lewy prosty, to nie chcę wyciągać tej ręki. Czasami tak będzie i dojdziemy na to, co zrobić, jeżeli rzeczywiście w stresie czasami wyciągnąłem tą rękę i jak się obronić, bo jeżeli on to widzi, tak jak mówiliśmy, jeżeli, wycią- jeżeli wyciągnął mocno rękę do przodu, ja to widzę, pójdę zmyłką i mogę iść z boku. I teraz on już wie, o co chodzi i teraz, jeżeli chcę złapać tą płynność w ruchu, to nie będę robił tak, że jeżeli złapałem lewy i on będzie rzucał sierpowy po tym, to będę przesuwał rękę do boku, bo też jeżeli myślę o tej ręce, to bardzo często zgubię mechanikę ciała i bardzo często będę się otwierał i nie zdążę na reakcję. Jeżeli myślę o rotacji, to co mówiliśmy, że to jest cały czas ten sam skręt, to jeżeli ta ręka jest przyklejona i łokieć jest przyklejony do ciała, jeżeli Borys zrobił lewy, ja przejdę stąd od razu w sierpa, czyli złapałem sobie lekko kąt, skręciłem biodro i myślę o uderzeniu sierpowym, to co on będzie chciał zrobić, to będzie chciał uciekać szczęką, najpierw brodą do lewego barku. I w tym momencie, jeżeli uciekł w tą stronę, tak jak mówiliśmy, jak łapie lewy, jeżeli leci, leci jego sierp, to będzie uciekał w drugą stronę. Zawsze patrzy pomiędzy rękawicą, czyli zrobił sobie w ten sposób, ma wizję nad rękawicą, jeżeli leci uderzenie sierpowe, ucieka brodą i w tym momencie, przez to, że łokieć jest doklejony do żebra, to dłoń dojdzie do boku, zasłoni mu skroń i zostanie tak. Czyli też nie pójdzie, jeżeli by zrobił blok i złapał mojego sierpa i by poszedł mocno tu, to wszedł mi w linię prawej ręki. Przez to, że jest z tyłu i ma tam ten ciężar rozłożony, jest lekko przechylony do prawej strony, tak jak mówiliśmy, złapał sobie lewy, złapał sobie sierpa. Jeżeli bym chciał uderzyć teraz prawym, to może wrócić sobie do obrony barkiem, bo ma tą płynność, czyli zrobił biodro w jedną stronę, broda uciekła do lewego barku, złapał uderzenie, jeżeli tu leci prawy, może z powrotem odkręcić. Czyli ma krótki ten ruch, ma jeden, dwa i trzy. Wiecie, o co mi chodzi? Czyli cały czas na tych biodrach sobie przenosi ciężar. Czyli złapał raz, dwa, trzy. My teraz sobie zajmiemy tym tylko, że, że jeden rzuca lewy prosty i rzuca lewy sierpowy, będę uciekał szczęką. I wrócę sobie do obrony. I znowu łapiesz sobie lewy, rzucam sierpa, uciekasz, łapiesz. I ty mi. Raz, dwa. Raz, dwa. Ok? Czyli tyle. Łapię lewy, odkręcam brodę, łapię sierpa.